Witam wszystkich bardzo serdecznie. Jestem w dżungli nad Parsętą. Słuchajcie, to co się dzisiaj wydarzyło, jestem normalnie w szoku. Musicie to zobaczyć. Zapraszam do oglądania. Gdzie ty trocie? Taki słoneczny dzień to trzeba jej w cieniu bardziej szukać, myślę. Stoi pewnie gdzieś tam pod krzakiem.
Jest! Jest troć! Mówiłem, pod krzakiem stoi. Srebrniak. Ale uderzyła. Nie, to kleń. Ale potężny kleń. Ale stał pod krzakiem. O cię panie. Nie mam jak... Ale mi się ręce... Ale widziałem, jak uderzył. Chodź tutaj, kolego. Chodź, tylko się nie odczep. Chodź, ja cię tu wprowadzę w ten, bo... Ole klenisko, ja cię pierdolę. Ale... Dobra, miarka szybko. Ty wariacie, ale... Widziałem, jak szedł za nim. Dawaj szybko tą miarkę. Zobaczymy, ile ty masz, kolego. Ty, no jajca jak nie, a to jaź chyba jest. O cię panie... Stój. Jaki klusek, jaź to chyba jest. Jaź, jaź. Stój. Ej, nie wiem, czy mam całe uwalone ręce. Tu jest... No czekaj, kolego. Ole zapieprzył. czterdzieści dziewięć centymetrów, nie wiem, czy będzie widać. Mam całe uwalone ręce. Dobra, chuj, wytrę się od ciebie. Ole jazisko, no. Stój, kurwa, chłopie. Już cię wypuszczę. Ty nawet pod pięćdziesiąt prawie. czterdzieści dziewięć i pół. Nie wiem, czy widać. Dobra. Lecimy. Kolego. To żeby cię było widać. Jakie jazisko. Ale poszedł. O, ale potężny.
Słuchajcie, no akcja życia chyba. Na takiego woblera trociowego. Yy, naprawdę mocno chodzi ten wobler, czuć go ładnie na kiju. Tam pod tej kłody, tam jest taka kłoda i zielone, yy, zielenina, nie? Nad yy, rzeką. Ja mówię, rzucę sobie, bo tam pewnie coś stoi. No miałem na myśli troć. I patrzę, idzie, tylko błysk zobaczyłem, bum. No ale jazia to się nie spodziewałem. Chodziłem tu na jazie, nie złapałem żadnego. A tu na woblera trociowego. Jeszcze w ostatni dzień czerwca, no. Ale może stoją tu, dwa, trzy. Jeszcze tu porzucam. Ale mi zrobił dzień, kurwa, przed robotą. No coś pięknego. Pod krzaczkiem sobie siedział. Zobaczcie, kurde, jakie gąszcze. Wyżej ode mnie. Ja pierdolę. Tu to nawet majtki można zgubić, kurwa, przez te krzaki. No właśnie. Dziury bobrowe, kurwa. Ajajaj. Pokrzywy. Jest. Udało się wyjść. Podbierak mam. Ale Kongo, co? Kongo jak nie wiem. Dobra, lecimy do tej rzeki. To jest właśnie letnia troć w pigułce. Poparzenia, zadrapania, ugryzienia i zmęczenie. Duchota i wyjście ryby raz na miesiąc. To jest letnia troć. Gdzie ta rzeka, kurde? Jakoś chyba zboczyłem. Ej, co jest? Gdzie ta rzeka? A tam, dobra.
Ja pierdolę. Ale Kongo, człowieku. Jest rzeka. Nic dziwnego, że tu nikt nie chodzi. Jak są... A nie, nie ma rzeki. Tam jest rzeka. Już można się kurwa zagubić tutaj w pizdu. Ulala. Ulala. Dobra, ktoś tu był, bo śmieci w chuj. Tylko jak by tu dojść do tej rzeki? To mnie ciekawi. Tu się nie da przejść. Chyba że po tej kłodzie. I tam do tej... Zaraz zobaczymy. Nie no. Nie będę się wygłupiał, za pół godziny zwijam to. Ja pierdzielę, jak to porosło. Nawet plecak jest. Nic nie ma w nim, ale kupę mrówek. Uff, ale jest gorąco, słuchajcie, ostatnie miejsce. Udało się tego jazika złapać, fajnego. A teraz jakby jeszcze troć uderzyła, to już ogólnie było super. W tym cieniu, pyk. Ogólnie mam jedną rzekę. Ona jest dość zarośnięta, ale też jest tam pstrąg. No troć też idzie złapać, ale są też jazie i klenie, więc jak jazie biją na te trociowe, więc chyba tam pojadę. Może nawet jutro. O, i cyk.
Słuchajcie, i kto by z Was się spodziewał, że na takiego woblera dużego, trociowego weźmie taki klusek czterdzieści dziewięć centymetrów jazie. Jestem normalnie w szoku. Ja chciałem tylko poinformować, że teraz jest mniej filmików, ponieważ no, zacząłem te letnie trocie. Muszę wybadać sprawę, gdzie chodzić. Trochę ryb weszło do rzeki, więc teraz na razie przez jakiś okres będę się skupiał na tym trociowaniu. Chcę jaką, jakąś tam trotkę złapać. No i co, jak film się podobał, zapraszam do subskrybowania, do lajkowania i powodzenia, połamania kija. Elo!